Volvo Selekt to wybrane samochody używane, ściśle wyselekcjonowane. Co ważne, nie każdy samochód może być samochodem Volvo Selekt. Bezpieczeństwo, spokojna głowa, pewność i zaufanie. To gwarantuje Państwu program Volvo Selekt.
Karol, a ile mamy aktualnie samochodów w ofercie Volvo Selekt?
W ofercie mamy około osiemdziesięciu samochodów Volvo Selekt.
To idziemy obejrzeć kolejny.
Zapraszam.
No to już widzę, że pokazujemy Państwu ten sam model w tym samym kolorze, czyli X C dziewięćdziesiąt czarne, ale jednak to zupełnie inny samochód.
Przede wszystkim jest to wersja silnikowa plug-in hybrid o łącznej mocy czterystu pięćdziesięciu pięciu koni. Tapicerka w oryginalnej stylistyce Amber.
No dobrze, to pięć szybkich pytań na temat tego samochodu. Przebieg?
trzydzieści jeden tysięcy.
Rocznik?
dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Jakieś szczególne elementy wyposażenia?
Panoramiczne okno dachowe. System nagłośnienia Harman Kardon. Fotele wentylowane. Aktywny tempomat oraz Pilot Assist.
Wystarczy.
I ostatni element poprawiający komfort i bezpieczeństwo podczas jazdy to kamera trzysta sześćdziesiąt stopni.
Karol, gdzie można Cię spotkać?
W salonie Volvo Karlik w Poznaniu przy ulicy Torowej czternaście.